Witajcie wszyscy w nowym odcinku na kanale. I otóż rano wydarzyła się tragedia, ponieważ tutaj bimbrownię to sobie musiałem zrobić nową, ale to nie jest to. Bimbrownię sobie nową zrobiłem, ponieważ tamtym pomieszałem proporcje i dałem troszeczkę sody i wystrzeliło. Ale i zrobiłem nową, teraz jest dobrze. Ale tutaj w akwarium do filtra był podpięty wężyk. Już ten wężyk wyjąłem. Wężyk jest tutaj. I ten wężyk właśnie był odkręcony trochę, żeby leciało powietrze. No i był troszeczkę odkręcony. Ale w nocy woda musiała... W nocy chyba z wężyka przestała lecieć woda. Znaczy przestała z niego lecieć powietrze i zaczęła z niego wtedy lecieć woda. I jak zaczęła lecieć woda, to wody się wylało dotąd. Dotąd nie było wody. Tutaj do tego miejsca tam, gdzie jest, tutaj dotąd nie było. Dotąd nie było w ogóle wody. Tutaj już trochę dolałem i jutro uzupełnię kolejne te, żeby nie dostać zbyt wielkiego szoku ryby. I tutaj mi się woda wylała tu. Woda się lała tędy. Plecak mam trochę zamoczony, ale dywan mam, ale mi wszystko wpił dywan. Dywan mi tutaj wszystko wpił. No i teraz dywan się będzie musiał suszyć. Ale to ogólnie jest tragedia. Teraz ale małe rybki, najgorsze w tym też było to, że wszystkie żyją. Ale było najgorsze w tym to, że kotnik był dotąd zamontowany, a wody było tutaj dotąd i było tyle, on był tyle nad wodą cały, razem z tymi małymi rybkami. Ale jak to się stało, że przeżyły? Pewnie sobie teraz zadajecie takie pytanie. Otóż ten kotnik ma taką wadę fabryczną, że jak się go wyciągnie z wody, to w nim zawsze zostaje 2 mm wody około. Tak zostaje w nim 2 mm wody. I właśnie przez to się też te rybki uratowały. Ponieważ siedziały w tych 2 mm wody, aż się obudziłem i szybko je przyniosłem jako pierwsze małe rybki, dałem do wody. Zobaczyłem, że wszystkie żyją, to jest dobrze. Później się patrzy, co się stało z rybami. Z rybami nic się nie stało na szczęście. A dwutlenek też leci, bo zrobiłem nową. Nie wiem, czy będzie widać, chyba się nie wyostrzy. Ale możecie tutaj zobaczyć, że bąbelki lecą. Nie będzie to widać, ponieważ nie ma światła, bo nie ma prądu.
No i teraz jak przychodzę ze szkoły i się patrzę, no nic nie cieknie, ponieważ się na początku wystraszyłem, że mi zaczął się rozciekać akwarium. Ale na szczęście tak nie jest. Tutaj sobie dokupię jeszcze roślinkę jakąś. Tutaj naprzód jakąś małą kryptokorynkę albo coś innego. Jakąś małą roślinkę. I pokażę wam też moją hodowlę emersyjną, ponieważ mam dwie roślinki na razie w hodowli emersyjnej, to będzie takie próbne. Mam małego Heńka w dużym akwarium. I pokażę wam tą hodowlę emersyjną. To idziemy do hodowli. Jesteśmy właśnie przy hodowli emersyjnej. Tutaj mam małego Heńka. Ta hodowla już ma około... Tutaj nic nie zobaczymy. Ta hodowla już ma około kilku dni. Mały Heniek zauważyłem, że się trochę rozrósł, ponieważ dałem tutaj taką małą sadzoneczkę. A to? Nie wiem, jak to rośnie. Też wypuszczaliście, to jest ta roślina, co jest w dużym akwarium. Z tyłu. Pokażę wam też duże akwarium. Duże akwarium tak wygląda, molinezje żyją. Skalary też. Ta kryptokoryna już wypuszcza kolejne liście. Tutaj anubias rośnie też. Ten też wypuszcza, już ma trzy takie odnogi. Ten miał dwie, ale jedna padła. Wszystkie rasbory żyją. Glonojady też. To idziemy z powrotem do akwarium 64 litry. Już jesteśmy przy nim. I to będzie chyba już na tyle z tego odcinka, ponieważ chciałem wam tylko pokazać, co się stało. Więc zapraszam do subskrybowania i lajkowania tego filmu. Do usłyszenia. Cześć.